Witam wszystkich w kolejnej herbacie. Tym razem zabieramy się za coś innego, za jasnego Wuyonga Tie Guan Yin, który oficjalnie będzie moim pierwszym oficjalnym Wuyongiem Tie Guan Yin. Wuyongi Tie Guan Yin są czymś bardzo znanym i cenionym, a ja z nimi, jak i także z większością Wuyongów zresztą, nie mam aktualnie większej styczności. No i dlatego właśnie rozpoczynając od najtańszego takiego Wuyonga z oferty e-herbaty, zobaczymy, czego możemy się po nim spodziewać. A więc mam tutaj tej herbaty pięćdziesiąt gram, a więc jestem naprawdę ciekaw, czego się będzie można po nim spodziewać. Praktycznie wszystkie wuyongi, które do tej pory piłem, były bardzo świetne i ciekawe, a więc też jestem ciekaw, czego się szczególnie po niej można spodziewać. Zwłaszcza po takim najtańszym wuyongu jestem ciekaw, a więc sobie właśnie go przetestujemy. Otwórzmy ją sobie i sprawdźmy, jak to wygląda. W tym przypadku jest to typowy Wuyong Tie Guan Yin pochodzący z prowincji Fujian w Chinach oraz z regionu Anxi. Jeśli chodzi o jej zapach, to ma ona tutaj w opakowaniu taki bardzo zołowo, zołowo-jekajski zapach. Kojarzy mi się właśnie z jakimiś takimi jekami lub zapachami z jakiejś apteki. Takie mi się tutaj zapaski wysuwają, jakieś takie medyczne zioła, czy coś w tym stylu. Taki trochę zapach właściwie jak w szpitalu nawet bym powiedział. Coś tu takiego właśnie specyficznego jest. O, oraz też troszeczkę mały orzeszkowy zapaszek z pewnym piarzeniem może. Ja nie wiem, czy Tie Guan Yin są herbatami piarzonymi. Nie pamiętam w tym momencie i też teraz aż tak o tym nie czytałem, ale coś mi się tutaj z takiego małego piarzenia wysuwało. W tym przypadku jest to standardowa herbata Tie Guan Yin, czyli zawijana na kujeczki, może nie do końca kujki, a je grudki, tak właściwie. Tie Guan Yin, jak i wiele różnych wuyongów, jest zawijany na takie grudki całkiem fajne, które prezentują się całkiem fajnie, no i także przechowywanie ich jest z tego powodu troszeczkę łatwiejsze. W tym przypadku przewijają nam się tutaj takie trochę ciemniejsze kolorki, a je też gdzieś jakieś jaśniejsze przebarwienia tutaj są także widoczne, a w większości ma ona bardziej taki ciemnozielony odcień. Widzę też mamy jakieś patyczki, właściwie gałązki, patyczki się tu też znajdują. Tutaj jakaś taka jedna grubsza się pojawiła. W odczuciu nasze liście są takie bardzo chropowate, suche. No w końcu są to takie grudki, a więc takie niby powinny być. Nie ma tutaj żadnej gładkości, a po prostu jest taka chropowatość. O, nawet w sumie jak ociera się jedno o drugie, to słychać właśnie taki odgłos. Właściwie może wam do mikrofonu to pokażę, czy też dam do usłyszenia.
Fajnie po prostu chropocą. Są dość suche i chropowate. No i jeszcze z większego przybliżenia wyglądają w taki sposób. Mają fajny taki zielonkawy kolor, gdzie niegdzie właśnie bardziej jaśniejsze odcienie się tu przewijają, a gdzie niegdzie bardziej ciemniejsze. Gdzie jest nawet częściowe takie brązowate przebarwienia też tutaj można dostrzec, jak ten tutaj. No i są pozawijane na te takie fajne grudki, które wyglądają mniej więcej jeszcze w taki sposób z przybliżenia. No a jeśli chodzi o parzenie, jakie tutaj wykonamy, to tak jak mówiłem, ja z herbatami tego typu nie mam większego doświadczenia, praktycznie żadnego i też w parzeniu ich oczywiście nie mam praktycznie żadnego doświadczenia, a więc to doświadczenie w parzeniu muszę sobie także wyrobić dokładnie, jak ona lubi się parzyć. A herbata akurat pisała, że ta dokładnie Tie Guan Yin można zaparzyć ją albo trochę dłużej, albo w gongfu, co zapewne też sobie zrobię później. Wydaje mi się, że gongfu może tutaj być dość świetny na tą herbatę, jak i także ogólnie wuyongi. No i my w tym przypadku zrobimy sobie takie moje typowe parzenie, jakie ja lubię sobie do tej pory wykonywać, z którym mam doświadczenia, żebym miał po prostu tutaj lepsze porównanie. A więc zaparzymy ją sobie używając trzech gram suszu w gajłanie sto pięćdziesiąt mililitrów wody o temperaturze dziewięćdziesiąt stopni, z wcześniejszym wygrzaniem oczywiście przed pierwszym parzeniem. I pierwsze parzenie zrobimy sobie minutę i pół. Drugie parzenie raczej skrócimy do trzydziestu sekund, chociaż to też zależy jak pierwsze wyjdzie. No i trzecie parzenie ponownie minuta i pół, a później będziemy to jakoś wydłużać i zobaczymy, co nam z tego w taki sposób wyjdzie. W taki sposób ja wykonuję parzenia niektórych zielonych herbat, a więc może ona także wyjdzie w taki sposób dobrze. A więc ja zabieram się za podgrzanie wody i widzimy się za chwilę. No jak nam pachną ociepione liście? W sumie też jest tutaj coś takiego podobnego ziołowego jak w zapachu suchych liści. Jednocześnie to jest taka pewna miodowość się utrzymuje i pewna skójka chleba trochę, ale nie do końca skójka chleba. To znaczy może częściowo skójka chleba, a jakiś taki zapaszek podobny do skójki chleba, który nie wiem czym jest. A jak gdzieś coś takiego podobnego czułem. Może minimalnie nawet ziemiste, może orzeszkowe, nie wiem. Coś tu takiego jest do skójki chleba. Ale na przykiwce standardowo nie mam aż tak dużo zapachów. A tutaj, co najważniejsze, jak to pachnie, w sumie... O!
W sumie podobnie, ale tutaj już we mnie uderzyło kilka kwiatowych zapasków. Zdecydowanie na taki też pierwszy pian wysuwa mi się tutaj taka pewna orzeszkowość z piarzeniem, co może faktycznie znaczy, że była ona trochę podpiarzana może? Gdzie jest taki mały kwiatowy zapaszek jest, ale nie jest on zbyt intensywny. Ogólnie zapach nie jest aż taki mocno intensywny, jest dość słaby. Tak czy inaczej w miarę jeszcze to przyjemnie pachniało, ale niezbyt mocno. Zalewamy sobie to wodą i widzimy się za minutę i pół i zobaczymy, jak to się nam zaparzyło. Liście pewnie się całkiem fajnie rozwiną. trzy, trzy gram liści w takiej formie grudki nie zajmuje zbyt dużo miejsca, ale zapewne po rozwinięciu będą one zajmować całkiem tego miejsca sporo. Ale to dopiero pewnie po kilku parzeniach. No i mamy nasze parzenie gotowe i w sumie już widzę w czahaju, że odcień tej herbaty jest całkiem ciekawy. Za chwilkę do tego powrócimy, ale najpierw zaczynając od zapachu mokrych liści. O, one się całkiem sporo rozwinęły. Przez minutę i pół. Okej, prawie w sumie w pełni się rozwinęły. Ciekawe. Mamy tutaj taki trochę liściasto-kwiatowy zapaszek, podobny co w moim praktycznie pierwszym wuyongu Chanpin Suisen. O, liście są dość suche. Już nawet nie muszę ich dotykać, nie muszę się im bliżej przyglądać, a je słychać. Po prostu słychać w naczynku. Że są takie suche. A w zapachu w sumie tak samo. Mają taki trochę liściasty zapaszek, takich liści, może mokrych liści, takich zwykłych mokrych liści. Nie mówię o herbacie, i po prostu jakiegoś, nie wiem, drzewa, krzaka, czegokolwiek. Trochę to jest takie kwiatowe faktycznie, ale także jest tutaj coś takiego orzeszkowo piarzonego, coś takiego z piarzenia jest. A no tak, w sumie Tie Guan Yin były piarzone, teraz sobie chyba przypomniałem. Właśnie nie tyle co były piarzone, ale co najmniej pamiętam, że w smaku były e, troszeczkę pod, znaczy w smaku miały trochę piarzenia, z tego co pamiętam. To jest też chyba jeden smaczek, który się często w Tie Guan Yin przewija. Teraz sobie tak przypomniałem, zdaje się. No i faktycznie taki zapaszek piarzenia tutaj mały jest. I może też minimalnie faktycznie jest tu też taki zapach jak w suchych liściach. Taki ziołowo-jekajski. Zapach nie jest jakiś też nadzwyczaj intensywny, nie ma go jakoś bardzo dużo, ale jest jeszcze w miarę przyjemny, delikatny, słaby, ale całkiem przyjemny. No i liście, jeszcze już tutaj się na nie trochę przyglądając, faktycznie są bardzo suche. Są naprawdę suche, mają taką konsystencję i odczucie jakiegoś nawet kartonu, bym powiedział. Takie odczucie, właściwie nie kartonu, ale papieru. Takie odczucie szorstkawo suche dają. To jest dość ciekawe.
Ja nie wiem nigdy, od czego jeszcze zależy suchość liści w herbacie, bo niektóre liście takie już zaparzone są bardzo suche jak ta, a niektóre są bardzo miękkie. Więc nie wiem jeszcze, od czego to zależy, a jestem ciekaw. Czy one wszystkie się nam rozwinęły? Nie, te na dole widzę troszeczkę jeszcze w takich grudkach zostały. Ale dobra, liściom przyjrzymy się na końcu dokładniej. Nasze parzenie, tak czy inaczej, nasz napaj ma taki fajny odcień. Wyszedł nam bardzo taki przezroczysty. Dużo małych drobinek tutaj się mimo wszystko znalazło i pływa. Ale napaj ma taki ciekawy odcień. Nie licząc tego, że jest taki bardzo przezroczysty, w odcieniu zielonkawy, zielonkawo-żółty, to coś w tej konsystencji jest takiego innego. Jest taki bardzo płynny, bym powiedział. Taki czysty. Daje odczucie jakiejś takiej krystalicznej wody. O, i pachnie tak samo podobnie. Też trochę piarzenia ma w zapachu, z takim zapaskiem trochę mokrych jakichś liści oraz kwiatów. No i w czajce tak samo wygląda trochę nasz napaj ciekawie. No dobra, myślę, że możemy spróbować. Też się w sumie nawet trochę to ochłodziło. Nie wiem, czy nie będzie to za ciepło, ale spróbujmy i zobaczmy, jak nam wysła. I wyszła całkiem dobrze. Oj, czuję naprawdę, że Wuyongi staną się jednym z moich ulubionych typów herbat. Zaparzyła się dobrze. W konsystencji jest bardzo gładka, taka delikatna i jedwabista. Powiedziałbym, że przypomina najbardziej chyba białe herbaty, a jest jeszcze taka bardziej gładka niż białe herbaty, które do tej pory piłem. Jednocześnie smak ma bardziej intensywniejszy i także w smaku jest taka, jak tutaj zapachy opisywałem. W pierwszej kolejności jest słodka. Jest całkiem tak przyjemnie, fajnie słodkawa. W innym odczuciu niż wszystkie herbaty, które do tej pory piłem. To nie jest taka owocowa słodycz, jak na przykład w niektórych czarnych herbatach. To też nie do końca jest to, co w białych. A ma taką fajną słodycz, przyjemną słodycz. No najbardziej porównałbym to jednak do białych herbat. Faktycznie tutaj dużo podobieństw jest co do białych herbat. To samo miałem pijąc Sanpin Suisen Wuyonga i oprócz słodyczy chyba nic tu innego mi się nie przewija. Nie ma tutaj żadnej goryczki, gorzkości. Może minimalnie jest słona. Może tak minimalnie, minimalnie troszeczkę słonawa. Może. A i oprócz tego to, nie, może jeszcze i minimalnie kwasna. Może już jest takie dosłownie minimalne odczucie kwasności jest, a ja Jakby ta kwaśność i słoność jest czymś takim naprawdę minimalnie wyczuwalnym, że nawet można powiedzieć, że ich tu nie ma. Ale no najbardziej słodka. Za to, jeśli chodzi o jej smak, aromat, to tak samo jak tutaj we wszystkich zapachach, zdecydowanie przewija się tutaj w pewnej ilości smaczek orzeszków i piarzenia. Właściwie, no powiedzmy bardziej piarzenia, bardziej piarzeniem ten smaczek tutaj określimy. Kojarzy mi się jej smak tak też liściasto i kwiatowo. Kwiatowo bez żadnych szczególnych porównań z jakimś określonym kwiatem, ale ogólnie też te liściasto-kwiatowe smaczki trochę przypominają mi Wuyonga Chanpin Suisen. No i także zdecydowanie w nawet sporej ilości jest tutaj ten ziołowo-jekajski smaczek. Gdzie ja nie wiem, co to dokładnie jest, a je na pewno można to z jakimś określonym ziołem porównać. Ale naprawdę jest bardzo przyjemna i też jest bardzo orzeźwiająca. A jest w niej też tutaj coś takiego, co wydaje mi się, że byłbym w stanie wyróżnić, że jest ona słabszej jakości. No jest to najtańszy wuyong tego typu, zdaje się, z oferty Eherbaty. Jest fajny, smaki ma dobre, fajne odczucie daje, fajną ma konsystencję, jest przyjemny. A je, coś tutaj takiego jest, że wydaje mi się, gdybym miał do spróbowania tą herbatę oraz także jakiegoś wyższej jakości wuyonga tego typu, to raczej byłbym w stanie wyróżnić, że ten jest tej słabszej jakości. Coś tutaj w nim takiego też jest, gdzieś w konsystencji coś tu takiego mi się wysuwa naprzód. Smaki wydaje mi się tak, że mogłyby być znacznie bardziej intensywniejsze, mogłyby być ich dużo jeszcze bardziej. Mimo że też jest ich całkiem sporo i są dobrze wyczuwalne, to jednak jestem sobie w stanie wyobrazić, porównując tą herbatę do jakiejś wyższej jakości, jak mogła zachować by się lepiej ta wyższej jakościowo. Lub ewentualnie jestem też sobie w stanie wyobrazić, jak ta herbata będzie smakować lepiej zaparzona, na przykład w gongfu. Wydaje mi się, że na gongfu spisze się całkiem świetnie. A ja no już sobie to sam później tak częściej potestuję. A jak na razie zrobię sobie drugie parzenie i widzimy się za chwilę. I jestem z powrotem po drugim trzydziestosekundowym parzeniu. Liście właściwie pachną tak samo, nic mi się tutaj bardziej nie wyróżnia. Już się chyba całkowicie w tym przypadku rozwinęły. Jedynie może powiedziałbym, że ma troszeczkę słabszy ten zapaszek. Kolorystycznie nasze drugie parzenie wygląda dosłownie tak samo jak pierwsze. Nie powiedziałbym, że coś tu się bardziej zmieniło. A więc spróbujmy, jak smakuje.
W odczuciu i mocy jest takie same jak pierwsze parzenie, a je brakuje tutaj pewnych smaczków, czy też może niektóre smaczki się tutaj osłabiły. Ogólnie wyszło dobrze, smakuje dobrze, ale faktycznie jak się bardziej teraz w to parzenie wczuć, to gdzieś tu pewnych smaczków brakuje. Chyba jest mniej piarzenia oraz mniej słodyczy może i mniej czegoś jeszcze. A i ogólnie wyszła dość dobrze mimo wszystko i no dość podobnie do pierwszego. No dobra, to co? Ja sobie dopiję drugie parzenie, zrobię wszystkie parzenia i widzimy się za chwilę w podsumowaniu wszystkich. I jestem z powrotem po wypiciu wszystkich pięciu parzeń i tak właściwie przez wszystkie pięć parzeń ta herbata pozostała <laughs> praktycznie taka sama. Co prawda gdzieś tam przez te kolejne parzenia po, co po niektóre smaczki się osłabiły i stały i było ich w mniejszej ilości, ale no do piątego parzenia smakowała ona mimo wszystko praktycznie że tak samo. Pomiędzy też czwartym a piątym parzeniem szczególnie nie wyczułem jakiejś większej różnicy. I piąte parzenie ostatnie było daje jak najbardziej dobre. Smaków miało dużo i odczucie też miało całkiem przyjemne. I czuję, że na spokojnie mógłbym ją jeszcze zaparzyć przez kilka parzeń i dalej smakowałaby dobrze. A więc jak najbardziej jest ona dość wydajna i przez te pięć parzeń piło mi się ją bardzo przyjemnie. Te smaczki tutaj takie trochę kwiatowe, jeszcze tutaj to piarzenie się też przewijało i jeszcze ta fajna słodycz naprawdę dawało bardzo fajny efekt. Bardzo przyjemna była do picia. A więc spisała się właściwie bardzo dobrze w tych pierwszych wrażeniach. No jest to mój pierwszy Wuyong Tie Guan Yin, jednocześnie jeden z pierwszych w ogóle jasnych wuyongów i naprawdę bardzo mnie do siebie te jasne wuyongi przekonują. Są naprawdę bardzo przyjemne. W tym przypadku na pierwsze wrażenia oceniam wstępnie tą herbatę na siedem i ewentualnie może ta ocena jeszcze później podskoczy, chociaż wydaje, nie, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że akurat ocena siedem na tą herbatę będzie czymś, co może pozostać już do końca, z tego powodu, że jestem w stanie sobie wyobrazić, jak smakować mogą znacznie lepszej jakości wuyongi Tie Guan Yin. Liście faktycznie zajmują nam teraz całkiem sporo miejsca. Te trzy gram, jak już zwróciłem uwagę, dużo miejsca nie zajmowało, a teraz rozwinięte już mokre liście praktycznie całe gardło tutaj zajmują. Spójrzmy sobie jeszcze na mokre liście i to będzie na tyle. No i mokre liście z większego przybliżenia wyglądają w taki sposób. Jak widać, mamy tutaj liście o bardzo różnych wielkościach, troszeczkę mniejsze, w sumie to jest najmniejszy, jaki tutaj chyba znalazłem, taki jak ten, później troszeczkę większy, no i największy jaki mamy jest tutaj ten.
W większości mamy tutaj dużo tych całkiem sporych liści. Minimalna ilość gałązek, łodyg także się tutaj znajduje, ale są naprawdę w bardzo niewielkiej ilości. W większości mamy po prostu same liście i nie ma tutaj żadnych łodyg ani niczego takiego praktycznie. Liście także całkiem spore, jak widzicie, o różnych w sumie odcieniach, od takich bardziej ciemnozielonych po jaśniejszo zielone, jak ten tutaj duży, po jeszcze jak jest bardziej ściemniało, jak ten tutaj, bardziej utienione. No i także, jak już wcześniej zwróciłem uwagę, one są takie bardzo suche, bardzo takie suche odczucie dają, co też zresztą jak się na nie patrzy, myślę, że po tym jak to wygląda można to zobaczyć po prostu, bo no widać, że on jest taki jakby sztywny. Tutaj widzicie, on się jakby nie zmienia. Mogę sobie go tak ruszać i pozostaje w takiej jednej po prostu formie, w takiej właśnie suchej formie i jak się tego liścia rusza, to on się jakoś tutaj nie wygina na boki, po prostu pozostaje w takiej prostej formie i myślę, że też to nawet w aparacie będzie dobrze widać. Jest taki bardzo po prostu suchy. No i także jak się na niego przyjrzeć, to wszystkie te liście mają taki bardzo niegładką powierzchnię, a bardziej taką grudkowatą może, co też zresztą na tym w sumie dobrze widać, że ta powierzchnia liści nie jest, jest taka gładka, fajna, a jej dużo ma takich właśnie grudek oraz jest bardzo powyginana. Zapewne przez zawinięcie liści, przez to, że były w tych grudkach pozawijane, no ale też pewnie przez jakieś inne rzeczy one tak wyglądają. No tak czy inaczej, tak to wygląda. A więc to by było na tyle z tej herbaty. Widzimy się w jej podsumowaniu i do zobaczenia.